Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą. E, dzisiaj szesnastego września. E, izoluję matki. O, matulka w izolatorze. Jest tak, trzy ramki z pokarmem tutaj, pierzga, dwie ramki z pokarmem i tu jest czerw, bo matka była w dużym izolatorze trzyramkowym. I teraz tak, składamy dwie, tu są ramki z czerwiem, matka czerwiła jeszcze, do tej pory już się wygryza. Zaraz dostaną trochę syropu. Na dole miały ramki do oczyszczenia. Przeniosę sobie coś do góry. I ramki z pokarmem ustawiamy. Ja ustawiam. Ustawiam w ten sposób. Tu kolejna cała rama z pokarmem zimowym. Ustawiam tak. dwa, cztery, sześć, siedem ramek. Tak będzie na zimę. I teraz tak, zatwór i podkarmiaczka, do której możemy coś tam podlać. I jedna ramka jakaś, jak została do osuszenia, choć tutaj jest pusta. Zaraz doleję tym pszczołom trochę pokarmu. I tyle. Leczone były. Za chwilę jeszcze druga dawka kwasu. W czwartek, jutro środa, w czwartek, tak? W czwartek będzie w sumie trzecia dawka w sezonie. I szykujemy. Za chwilę jak zaleję, to jeszcze przejrzę, czy one tutaj, jak się te wygryzą i nie zaleją tych ramek, to po prostu mm, zamienię te ramki, te odłożę gdzieś na bok. Zobaczymy. To wszystko wyjdzie w praniu. Jeszcze w miarę pogoda jest. Izoluję w tym roku wszystkie matki. W tamtym roku próbowałem e, zimować. Wychodziło to bardzo fajnie. Także ok. Jeszcze wycentrujemy gniazdo. Tu jest do wyczyszczenia. Zabieram tą nadstawkę i będę, będę składał to. Także tu jest też do oczyszczenia i tu odkłady. Ogólnie ja widzę, że pszczoły się zaczęły rabować. No tak, tak jest. Pożytki się skończyły. O, i, no i niestety pszczoły szukają jeszcze. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.